Siema, siema, z tej strony WpG Szynuś, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj konkursik na kanale on 20 Paysafe Carda lub Google Playa. Zasady macie w opisie, ale mogę wam jeszcze je powiedzieć tutaj. Zasady to zasubskrybować mój kanał oraz kanał Danio BS, którego macie w opisie. Łapka w górę pod tym filmem i pod najnowszym filmem u Dania, czyli też pod konkursowym, bo robimy na 2 razy po 20, więc u niego też możecie wziąć udział. I napisanie w komentarzu gotowe od dużej litery. No więc to tyle. Możecie też wbijać do moich grafików i na kanał Re Nighta, który też macie w opisie. No to co, my widzimy się w wynikach konkursu za parę dni. Do zobaczenia.